Myśleliście, że widzieliście różne dziwne i obleśne rzeczy do jedzenia? Popatrzcie tam. Nazywa się to gooeyduck. Pisze się to tak, jakbyśmy to przeczytali GEODUCK, jak połączenie Kaczora Donalda i Kapitana Planety. I jest to naprawdę obrzydliwy skorupiak. Obrzydliwy, wygląda jak małża z wielkim penisem, który wyrasta z jej skorupy. I podaje się to w formie sashimi, <laughs> żeby nie było zbyt łatwo. W tym momencie mam na stole gooeyduck, czy geoduck w dwóch formach. Tutaj jest zawartość muszli, której nie je się na surowo i która musi być właśnie usmażona. W tym momencie jest ona zrobiona w sosie z czarnej fasoli. <clears throat> Całkiem smaczna, smakuje troszkę jak wątróbka, jest całkiem pikantna. Przy czym zaznaczam, że to stworzenie jest naprawdę ekstremalnie obrzydliwe, kiedy je widzimy na żywo. Ale przyrządzone jest całkiem smaczne. Natomiast tutaj mamy sashimi na lodzie podane, na sałacie, właśnie z tej mięsistej części gooeyduck, która jest mięśniem de facto. I ciekawe jest to, że w ogóle gooeyduck to jest taka nazwa trochę z przysłowiowej dupy, mianowicie jest to nieudana amerykańska transkrypcja słowa, które występuje w języku Indian, w indiańskim jakimś tam dialekcie, które oznacza głęboko kopać i jest to dialekt, w którym mówi w tym momencie 80 osób na całym świecie. Takie żyjątko, które żyje sobie gdzieś głęboko zakopane na plażach stanu Waszyngton, żyje na przykład... Alright. To jest temat na inny film, tego nie pokazujemy. <laughs> W każdym razie takie żyjątko żyje sobie na przykład 160 lat zakopane pod ziemią, głęboko w mule, jedząc sobie spokojnie algi, dopóki pojawia się taki Krzysztof jak ja, który postanawia je zjeść. I to jest właśnie najbardziej obrzydliwe zwierzę, jakie widziałem w formie sashimi, czyli na surowo. No i spróbujmy. Naprawdę dobre. Jakby mi ktoś powiedział, że to jest po prostu ryba, to bym chyba uwierzył. Jest chrupiące, trochę twardsze niż ryba, która zwykle występuje w postaci onigiri, czyli takiego japońskiego podstawowego rodzaju sushi. Chrupiące, o smaku morskim, takim troszkę zbliżonym do ośmiornicy. W sumie smak tego stworzenia nie jest aż tak oryginalny, jak jego kształt i postać, którą widzimy na zewnątrz.
Tutaj ta głowa, czyli ta część, która jest pokryta muszlą, smakuje jak wątróbka, ale naprawdę świetnie jest to przyrządzone w tym pikantnym sosie z czarnej fasoli. Jest no świetne, słodko, gorzko, kwaśno, słodkie. Natomiast to, czyli sashimi, surowy mięsień, pindol geoducka, gooeyducka.
No sé, demasiado <laughs> solo.
Świetny morski smak, który nie jest, ma inną konsystencję niż ryba. Najbardziej jest zbliżony chyba do ośmiornicy w sashimi, ale smakuje inaczej. Jest to faktycznie bardzo oryginalny smak, który w dodatku zaskoczył mnie o tyle, że jakby rzadko spotykamy się z czymś z tak totalnej czapy, jak coś, co nazywa się gooeyduck, prawda? Założę się, że jak zauważyliście nazwę tego filmiku, to nie wiedzieliście, o co chodzi. I ja też nie wiedziałem, o co chodzi jeszcze dzień wcześniej.